To jest kurwa pizdy korek. O, tu jeszcze jest jakiś ruch. Tutaj dopiero, dopiero jakiś w miarę ruch. A tutaj mamy, proszę Państwa, żeby nie skłamać, żeby Państwo nie skłamać, jest to dopiero zjazd na Chwaszczynów. <laughs> Kurwa mać, dokąd to idzie, wolę nie wiedzieć. Ja zawróciłem na Oliwię i mam wyjebane. O, puścimy kolega w Focusie, proszę. Przejedź. O, jedźcie, jedźcie, jedźcie. Pozwolę wam wyprzedzić, kurwa, pedale z Audi, no jo, G W E. Dobra, kończymy, spadła, pa.